Cześć kochani, z tej strony Trochę Krytyczni i jesteśmy bardzo podekscytowani, bo czeka nas kolejne zmaganie filmowe Państwa Miasta. Oczywiście ze mną jest Daniel i Kecze.
Cześć.
Hello.
W ostatniej rundzie zostaliśmy całkowicie zmiażdżeni i wręcz upokorzeni przez Daniela, co nie jest zaskoczeniem, jako to jest encyklopedia wiedzy. Nie nawiązaliśmy nawet w tej konkurencji do niego, więc czas spróbować drugi raz.
Ja wręcz zostałem wyrzucony z trochę krytycznych po tej sromotnej porażce, ale chłopaki dali mi jeszcze jedną szansę, więc to jest mój moment i zobaczymy, jak pójdzie tym razem.
No teraz to będzie trudniej. To już nie jestem taki pewny siebie.
Oczywiście znacie zasady filmowych państw miast. Chodzi o to, że mamy reżysera, aktorkę, aktora, postać filmową, no i oczywiście film, ale tym razem zastosujemy nieco inne zasady i będzie to losowany z top pięćset Filmwebu e, jakiś film i będziemy musieli wy, wypisać, kto był reżyserem tego filmu, kto e, jakąś osobę z obsady, jakiegoś aktora czy aktorkę, postać filmową, czyli nazwę jakiejś postaci z tego filmu oraz rok produkcji. No więc to będzie bardzo, bardzo trudne moim zdaniem.
Będzie ciekawie.
No teraz to już się trochę boję.
Daniel, daj nam spokój.
Tak, tak, boisz się na maksa. Dobra, y, muszę to tylko oddalić, żebym nie widział roku produkcji, bo to może być nieuczciwe. Jesteście gotowi, żebym robił y,
Myślę, że już nigdy nie będę bardziej gotowy.
pierwsze, pierwsze stop mówi Kecze.
No dawaj, dawaj.
Stop.
Siedmiu samurajów. Już mam bekę, bo mam tylko jedno. I no i będę strzelał w drugim. Tutaj będzie musiało być niestety zastosowane. O, ale jest, tym razem włączyłem. Mamy jeszcze trzydzieści sekund. Ale ja już nic nie wymyślę, no panowie.
Ja też nie. Ja już, no a tutaj wymyśliłem dwa, także pewnie no, strzeliłem.
Dwa? Czyli rok produkcji wiedziałeś? Ja też strzeliłem, boję się, że ty lepiej strzelisz. Dobra, to co, kończymy?
No chyba tak.
Koniec.
Wyjdzie, że jesteśmy ignorantami, no ale cóż.
Dobra. Odpalam Siedmiu Samurajów w takim razie na Filmwebie, żeby mieć podkładkę pod naszą niewiedzę.
Czy, czy, czy film dajemy sobie z góry punkty za film, czy...
O, już wiem, że źle. Film zero oczywiście, nie, nie dajemy sobie punktu.
Nie, nie dajemy, dobra.
Reżyser, no Kurosawa.
No tak, tak.
Tak.
Przynajmniej to wiedzieliśmy. Obsada, uwaga, dałem Martina Scorsese.
Yy...
Bo kiedyś słyszałem, że Martin Scorsese jakimś cudem znalazł się w tym
<laughs>
Bardzo ciekawe.
filmie i zobaczyłem, że jest to prawda, ale może to tylko moje jakieś wyobrażenie.
Nie wiem, ja wpisałem fik- fikcyjne nazwisko, więc to się nie liczy tak
Nie
A co wpisałeś?
naprawdę.
możemy tego zaliczyć.
Ju- Yuko.
Yuko?
Tak.
Może trafiłeś.
Takie trochę brzmiące japońsko, ale...
No niestety tutaj nie, nie popisaliśmy się z obsadą.
No nie, no nie.
No słuchajcie, nie widzę Scorsese <laughs> niestety w tym filmie.
No nie wiem, zero.
Okrągłe zero.
Postać filmowa Ito.
Wpisałeś i to?
Tak, ale pomyliło mi się z...
A, ja wpisałem, ja, ja wpisałem Yamasato, ale...
Mi się pomyliło z Shito, z Shino.
Y, ja mam za to postać filmowa Samuraj.
Shino. <laughs>
No wiesz.
Było ich, było ich aż siedmiu.
Ja wpisałem Yamasato, ale chyba nie ma takiej...
Nie ma.
Yy,
Czy jest tam
Katamaja.
dlatego...
ktoś w
Tak?
Katayama.
Katayama, no właśnie.
obsadzie, kto na, ma tytuł Samuraj?
E, Nie.
Niestety.
No to zero. No i teraz tak, rok produkcji.
Znaczy...
Powiedz, że tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty.
Naprawdę dałeś taki rok?
Tak.
To jesteś pomylony tylko o jeden.
O nie!
Co?
tysiąc pięćdziesiąty czwarty.
pięćdziesiąty szósty? Czwarty!
Niesamowite.
A.
Niesamowite.
Ale niestety to jest zero punktów.
Nie, jak tak blisko.
Chociaż ja bym ci dał pięć. Ale no nie możemy tak.
No nie, no nie.
Nie może, nie może.
Słuchajcie,
Zasady są...
Zasady są
no nieźle nam
No,
surowe.
poszło.
no, całe pięć punktów.
Mam dziesięć punktów.
A za co miałeś jeszcze?
A, sorry, <laughs> pięć za Kurosawę.
<laughs> Ty, ty, ty.
<laughs> Też
<laughs> Ale
<laughs>
pisałem dziesięć.
słuchajcie, jeśli ktoś mógłby sprawdzić tego Scorsese, Scorsese, może mi się coś wydaje, ale jakoś tak...
Byś miał, byś miał ogromny szacunek wtedy.
I tylko ile on wtedy lat miał? On jest...
No pięćdziesiąty czwarty, no to miał co, dwadzieścia parę lat. Jak teraz ma osiemdziesiąt jeden?
Czekaj, osiemdziesiąt jeden lat skończył, czy jest trzydziesty drugi rocznik?
No to dwadzieścia trzy, dwa.
No to dwadzieścia dwa by miał. No, no nie wiem, nie wiem.
Coś takiego.
Może tam Kurosawa coś z nim.
Mogłem po prostu totalnie zrandomować.
Dobra, dajcie coś łatwiejszego.
Dobra, yy, move stop.
Ale jest ciekawie, jest ciekawie.
Teraz ty.
A ja. Stop.
Ojciec Chrzestny dwa. Yy, przepraszam, trzy. Czyli gorzej. No dobra, licz te piętnaście sekund.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec.
No dobra, zobaczmy, odpalamy Ojca Chrzestnego trzy. Już widzę, że jest jeden na nadzieję. No dobrze. E, reżyser?
No, Francis Ford
Francis
Coppola.
Coppola, czyli pięć.
Ford Coppola, oczywiście wszyscy po piątkę.
No, no pewnie dałeś tego samego co ja, czyli Andy Garcia.
Obsada? No dlaczego nie mogłeś dać...
No bo Al Pacino był oczywisty.
Ja dałem Al Pacino.
No i ma dziesięć punktów.
Dziękuję bardzo.
No i o, no.
Nie mogłeś dać Eliego Wallacha?
Mogłem dać Sofię Coppolę.
Czasem panowie, czasem trzeba myśleć prosto.
Ja chciałem właśnie Sofię Coppolę dać, ale no. E, Konstancja Corleone?
<laughs> Michael Corleone.
Donny DeVito.
Donny DeVito?
Czy zmyśliłem to?
Donny DeVito? A to on w Chłopcach z Ferajny był chyba.
To jest niestety...
Donny DeVito?
Ja niestety nie znam Donnego DeVito z... Ja go znam z Miami... Z, z G T A z Miami.
Nie, z Mafii dwójki.
A z Miami <laughs> tak, dokładnie, coś takiego.
A! Czekaj, a możemy sprawdzić.
Tak.
Sprawdzamy?
No sprawdźmy, sprawdźmy szybciutko.
Dobra. Donny DeVito. Danny DeVito to w ogóle jest amerykański aktor, tak swoją drogą.
A to pewnie o niego mi chodziło.
Tak, tak, to znamy. No niestety.
No chyba niestety nie ma takiej postaci.
No niestety, nie tym razem.
E, rok produkcji dziewięćdziesiąty.
Tak?
Tak.
Ja nie zdążyłem nawet dopisać.
Jest.
pięć. No to nie jest dobry wynik.
No to dziesięć... No co? No, no to tu po dwóch mam trzydzieści punktów, także...
dziesięć, piętnaście, trzy, czekaj, dziesięć?
Także tyle, ile zebrałem w całej pierwszej poprzedniej.
dwadzieścia pięć. Nie, nie. Co?
No, to jest trudniej.
Aha, okej.
Nie, nie, no w pierwszej w
Plus tutaj jakby
No tak,
sensie rundzie.
dużo ciężej zdobyć dziesięć, nie?
to, ja, to jest, to mamy jed, to mamy wyrównanie.
Tu jest trudno, tu jest trudno, no.
Jest wyrównanie. Tak, oczywiście, tutaj jest mniej y, punktów. Dobra, Kecze, teraz ty mówisz stop.
No i tu jest jedna kategoria też minus od razu, nie?
Stop.
Człowiek z blizną.
No dobra, mam, ale nic, boję się rocznika.
Ja chyba znam rocznik, ale boję się, że będę miał to samo wszystko, co ty.
No pewnie tak.
No dobrze. Aj, no tylko zdradzę, że jest to reżyser z legendarnych, brodatych reżyserów wśród Lucasów, Spielbergów.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec. Co? Podpowiedź tutaj.
Tak? Podpowiedziałem? O, no to fajnie. No do, dobra, Scarface, reżyser Brian De Palma.
No i ładnie, no. Brian De Palma.
De Palma.
Serio ci podpowiedziałem?
Tak, tak. No.
Oj, nieładnie, nieładnie.
Ale bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że kiedyś też pomożesz bratu w potrzebie.
No i co? I pewnie dałeś do obsady tego, co ja.
Nie, dałem Michelle Pfeiffer.
Okej. Murray Abraham.
A ja Al Pacino.
No i wszyscy
No i super.
<laughs> Al Pacino to
zadowoleni.
Pamiętasz słynną scenę z Murray Abrahamem?
jest moja żyła złota.
Tak, w aucie przed tym lokalem.
Tak, a później jak go z helikoptera zrzucili.
Ale niestety pamiętałem tylko Tony'ego Montana.
No ja też.
Ja wpisałem Scarface.
No nie wiem. Trzy punkty za to.
Mm, co na to publiczność?
Dajcie znać, co myślicie.
Wyjaśnijcie czego w komentarzach. I rok produkcji osiem trzy?
Nie, daję zero.
osiem cztery dałem.
No to sprawdźmy.
osiem cztery mam, no.
O kurczę, to osiem trzy chyba, chyba, chociaż chyba czterystolecie w tym roku.
Czy...
osiem trzy.
Ajajaj.
Aj!
Dziękuję panu Michałowi Oleszczykowi, który robił Spoiler Master podcast o Scarface'ie. Dzięki temu zapamiętałem ten rocznik.
No to masz piętnaście punktów. Ty. Nie, dziesięć, dziesięć.
Nie, dziesięć.
O kurde, to masz ile w sumie?
A nie, faktycznie, tutaj, tutaj jest poprawne, a nie czy macie. To chyba piętnaście powinien dostać.
No to, no, no to,
Na, gdyby ktoś z nas trafił, to byś
To dziesięć,
to po pięć.
miał dziesięć, a ja trafię się tylko jedyny.
a tak, to mam piętnaście.
No.
Jestem niesamowity.
Niesamowite.
Czyli dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pięć.
O kurczę, to prowadzisz.
Tak? Czekaj. Tak, nie jestem dobry. Dobra. Lecimy z kolejnym.
No tak, bo w roku produkcji to albo masz dobrze, albo, albo, albo źle, nie?
Albo może źle. Daniel, teraz ty mówisz stop.
Stop.
Sens życia według Monty Pythona.
Oho!
No to jest trudne. No nie wiem, czy postać filmowa tutaj nie będzie troszeczkę szeroka, ale no trudno.
No właśnie. Tak.
Mam nadzieję, że nie wpiszesz tego, co ja.
Zaśmiejecie się z tego, co wpisałem. Ale totalnie nie pamiętam roku produkcji.
No, ja też strzelam. Ale mam wszystko.
No dobra, też, ale...
Liczę.
Chyba koniec.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, odpalamy. Tylko obiecuję, że nie zmieniam roku, jeśli widzę go tu. No i już mam źle.
E, dobra, Sens życia według Monty Pythona. Reżyser?
No tam było kilku, nie? No, ja dałem Terry'ego Gilliama.
Terry Jones ja mam. I, a, myślałem, że Terry Jones wyreżyserował to sam, ale jednak z Terrym Gilliamem, więc masz...
Mhm.
Fantastycznie. Na reżyserze zebrać po dziesięć punktów to jest
No!
No, tak, to jest taki...
ciekawe.
Bo pamiętam, że Świętego Grala też zrobił tylko Terry Jones, a y, Żywot Briana zrobili razem z Gilliamem też?
Tak, tak. Ja chyba Gilliam z... Mhm.
Albo na odwrót właśnie, nie, tutaj nie pamiętałem.
Mhm.
Dla, dla mnie niestety Monty Python to jest y, czarna magia.
Obsada oczywiście...
Okej.
Przykro nam, ale to wszystko przed tobą.
Mm.
No, John Cleese.
Oczywiście.
No, no też dałem Cleese'a.
No, nie, mogłem dać Chapmana, Idla.
Mogłem Erika Idle.
No ja zdałem y, otyłego mężczyznę z restauracji.
Ja napisałem koleś, który pęka po zjedzeniu. <laughs> Także ten sam człowiek, nie wiem, czy to... No dobra, damy sobie po No.
Jak to jest wychowywać się z jednym człowiekiem, nie?
A mogliśmy dać, nie wiem, pastora na przykład. No dobra.
No, albo nagą kobietę goniącą jednego z bohaterów.
Ale przyznam, że akurat z filmów Monty Pythona ten znam najgorzej.
Ja najmniej go lubię.
No i rok produkcji?
No i rok produkcji?
Ja tylko rok produkcji strzela, strzelałem.
Ja, ja dałem...
Jaki?
pięćdziesiąty trzeci.
Oj, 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 ja dałem siedem dziewięć, ale chyba za wcześnie.
Ja dałem osiem zero, a jest osiem trzy niestety, więc wszyscy po zero.
A.
A Kecze, przed tobą edukacja na temat Montego Pythona.
Dużo nadrobienia. Oj, zdecydowanie.
Oj.
Czyli ile jest? dziesięć, dwadzieścia, no ale tragedia.
Tu dwadzieścia punktów to nie jest tak źle zdobyć.
No dobrze.
Co ostatnio?
Kecze, teraz ty mówisz. Ostatnia runda. Zobaczymy, kto z nas wygra.
Stop.
Jak zostać królem?
Uuu.
Uuu.
Na tyle świeże, że chyba wiem, więc będę liczył. Ktoś chce podpowiedź? Nie potrzebujesz.
Nie, jest okej, ale mam re- nazwisko reżysera, które zawsze mi się myli i nie wiem, czy to jest on.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec. Dobra, zobaczmy tutaj. O, już jest jeden sukces. E, dobra, film Jak zostać królem. Reżyser to oczywiście Hooper.
Hooper, tak jest.
Tak, Tom Hooper. O, no, dobrze.
Tak, Tom Hooper. E, obsada?
<laughs> Geoffrey Rush.
Ja dałem Helenę Bonham Carter.
A, myślałem, że dasz Guya Pearce'a.
Ja Colin Firth.
O, no to fajnie,
O.
Także ja gram bezpiecznie i wygląda na to, że się
wszyscy dziesięć punktów.
Dobra.
opłaca.
Tak, tak, tak. E, postać to ja dałem królową Elżbietę.
Dałem Król Jerzy.
Ja zdążyłem napisać tylko król, bo zapomniałem imienia.
No, jest to okej, jest to zaliczone. I rok produkcji dwa tysiące dziesiąty.
dziesięć, tak.
Ja czternasty.
Niestety.
trzydzieści. O, najlepsza runda to była.
Ja też, czterdzieści punktów i to daje osiemdziesiąt pięć plus czterdzieści.
czterdzieści? A za, a, a, no.
czterdzieści? Za Hoopera pięć.
Yy, bardzo przepraszam.
No.
No.
O, zaraz będzie weryfikacja.
Możecie sprawdzić moje punkty, możecie sprawdzić moje punkty.
E, bo, no ale chyba wygrałeś tym, tym rokiem produkcji Scarface'a.
Ale dzięki temu mogę łatwiej policzyć. No to jest sto dwadzieścia
No,
To było kluczowe.
punktów.
na sto pięć, także no, mamy chyba to. Ty dokładnie, no Scarface'em wygrałeś.
Drodzy Państwo, wielkim wygranym jest ten człowiek.
Wielkie brawa.
Gratulacje, ale
Dziękuję,
Wielkie brawa.
ba-
dziękuję.
Hegemon został obalony. Ja za to z wynikiem osiemdziesięciu punktów ponownie was opuszczam. Tym razem chyba już nie wrócę.
teraz już ostatecznie.
Musimy pamiętać, że Kecze jest człowiekiem lekko młodszym, więc jeszcze wiele filmów ma do nadrobienia. A wy dajcie znać, jak wam poszło, chociaż nie wiem, czy losowaliście z nami, ale e, Jesteśmy zaszczyceni, że oglądaliście ten materiał i widzimy się w kolejnym materiale rozrywkowym.
Pamiętam.
Dajcie w ogóle znać w komentarzu, czy takie coś was interesuje, czy wam to się podoba, czy bawicie się z nami. A tymczasem do zobaczenia.